Dzień dobry widzowie. Jak miałem nagrywać i nagrywałem, ale mogę wam powiedzieć, co się stało. Nie zapisało mi się. Jesteśmy w grze, która jest o drugiej wojnie światowej. I jak to robi typowy progamer. Miałem... Niestety, przepraszam, że nie mogę wam pokazać e, wszystkiego, bo mi się nie zapisało. Ale ta gra się nazywa bardzo fajnie. E, reklama, przepraszam, musimy pomijać reklamy. Jak to typowy gracz to robi z tego. Aha, dobre rzeczy. Nie będę do niego gadał X D. Typowy gracz. Typowy gracz w Roblox. Widzimy się, jak polepszą tę broń. <clears throat> Dobra. Głupie reklamy minęły. No i dobra, jesteśmy żołnierzem. Najlepszym żołnierzem. Dobra, otwieramy bunkier Hitlera. Hej, dobra. Przesuń się, grubasie. Gruby. Gruby. Dobra, ja ci go zabiję. No grubasie ty. Zrobiłem cię. Gruby. Typowy gracz w Biedronki. O, Niemcy, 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 elo, elo. Typowy gracz. Zabija Niemców. No i dobra, idziemy, lol, lol, lol. O! Dobra. Nie ma chwały Hitlera. Dobra. Dobra, czas snajpienia. Jak to typowy snajper.
No i zakończenie. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. I wygraliśmy X D. Dobra, wreszcie. Kolejna bitwa. Dobra, szybciej. Dobra, ja to oczywiście skipuję. Niech to się pobieram, mam to gdzieś. Typowy gracz. E, dobra, to mam kredzik. Dobra. Dobra, była jakaś szybka reklama, widzowie. Dzisiaj to mamy odcinek premierowy, ponieważ dzisiaj o niektórej, o jakiej godzinie będzie, będziemy mówili, będę mówili e, dzisiaj co, bo miał być film informacyjny, że to teraz coś się tak dzieje i nie mogę nagrywać na YouTubie z odcinków Robloxa. Czekajcie. Nie żyjesz. Hmm. Nic tu nie ma. A, to tak nie działa. Dobra. Mm. Tu chyba niczego... U nie, co to X D było? Dobra. Reklamy są najgorsze, ja tego nie cierpię. Typowy gracz. Dobra, musimy... A ty co? Gin, typie. X D. Akurat jesteśmy... Jestem trochę zadziwiony, widzowie. Nubki. No, że cztery klamy. Typowy pros. No, jestem prosem. Żartuję. Co nam dropnie? No i co nam dropnie? No i nubek nam dropnął. Dobra, ja chcę szybciej, szybciej.
To tak jest, jak jest się nubkiem. dziesięć tysięcy reklam nawalają na jedną grę. Dobra, ten odcinek bardzo się długo składa. To jest odcinek premierowy. Może to... Myślę, że to będzie premiera. Patrolowanie. Niemca tu spotkałem. Oho. Gin Niemcu, gin Niemcu. O, typowy gracz. Typowy gracz. A co, co ty? Ja ich zabiję z granata. Nie no dobra, nie zabiję ich. Elo, czołguś. Dobra. No. Ho, czołgusia porobiłem. Czołgista X D. Idziemy, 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 zakończymy ten rozdział. To mam iść osłaniać? Przyjechali naziści? Ej, dobra, a ty chcę zabiję. Dobra, nie, to snajper, no. Z takiej mojej snajperki. Nie no easy. O, elitarny, dobra, ja sobie elitarnego tutaj zjem. Ej, co się gapisz? No i tak się kończy, kiedy się... Nie wiadomo co. Oj, dziesięć tysięcy lat. Znowu. Zaraz jeszcze otworzę swój sezon kolejny. Kolejny. Jezu, chłop. A chłop mi wyskakuje. Typowy gracz. No, no wreszcie się kończy ten sezon. Biedronkarzy. A to sobie wezmę tutaj snajper. No i wreszcie <clears throat> zakończymy na tych Niemcach przygodę. Co mam? Dobra, no tu to zrobię. Rekrutów jakiś. Jezu, to są nuby.
Nie no dobra, z Niemcu ja ci coś pokażę, gdzie żyjesz. You are living in the heaven. Teraz będziecie żyli w niebie. Polak idzie i zaraz będziecie żyli w niebie, dobra. Ej, rekrut, żyjesz w niebie. Ała, dobra, ty żyjesz już w niebie. Ty też w niebie. A ciebie zostawię nad deską. Tobie zawsze chciałem to zrobić. O nie, to jest Niemiec. Ciebie tutaj. Dobra, oni są zbyt mocni. Dobra, to już nie jest mój level. Ała. No! Jestem nubem. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Do Niemca. No i opuszczamy teren. Tak się gra w gry. Nawet przyjemna reklama. X D. Nie umiem jechać. Dobra. Nie. To jest jakiś żart. Jasne. Dobra, widzowie, to jest speedrunner. No i tu. Wywalone. Może chcecie kiedyś zrobić taki... Może chcecie kiedyś od tego taki odcinek, nie wiem. Grze. Muzyka była trochę O P. Dobra, widzowie. Reklama była nawet O P. O, Francja, elo Francja. Nie bać się. Dobra. Czajmy się. U! Ej, Niemiec! Dobra. Bo wygrać. Dobra. Ej, dobra, nie przestań do mnie strzelać. To zbudowałem sam. A nie da się tutaj. To po prostu ich zabiję. Masz to. Jestem najlepszym graczem Robloxa i cię zabiję. No przez krzaki będę walił. Dobra, przeładowane.
Dobra. Ja myślę, że to będzie dzisiaj na tyle. Życzę wam miłego dnia i powodzenia w uczeniu się. Tak wygląda zdjęcie profilowe. I do zobaczenia i widzimy się jutro. Bug.